Witajcie. Dzisiaj z tego jesiennego ogrodu chciałabym opowiedzieć Wam o pewnym ciekawym suplemencie, który określony jest w skrócie jako P E A. Tutaj go mam. P E A e, odnosi się do dwóch substancji. Ja będę opowiadać o substancji, która nazywana jest palmitoiloetanolamid. Jest to dosyć trudna nazwa. E, związek ten ma kilka nazw. E, inne to palmitoiletanolamid i palmityletanolamid. P E A odnosi się jeszcze do fen-, fenyloetyloaminy, ale ja będę opowiadać o, właśnie o fenyloetyloamidzie. P E A to nasz endogenny, czyli wewnętrzny związek tłuszczowy, nazywany także modulatorem lipidowym. Nasz organizm naturalnie go wytwarza, lecz co ciekawe, wahania P E A w organizmie mogą świadczyć o stanach patologicznych. P E A znajdziemy też w pewnych ilościach w żywności, szczególnie w soi, a zwłaszcza w lecytynie sojowej, również w orzeszkach ziemnych i w żółtkach jaj. P E A wzbudza zainteresowanie naukowców z uwagi na ciekawe mechanizmy działania. Te nietypowe mechanizmy działania P E A przekładają się na cztery zasadnicze kierunki. Pierwszy to jest redukcja bólu, a drugi to jest redukcja stanu zapalnego, trzeci to jest znaczna poprawa nastroju, a czwarty to poprawa zdolności kognitywnych i regeneracja mózgu. Ciekawe jest też to, że P E A odkryto już dosyć dawno, bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Mimo tego wciąż nie jest to zbyt popularny suplement. W latach siedemdziesiątych okazało się, że P E A dorównuje swoim właściwościom przeciwbólowym aspirynie. W tamtych czasach, e, można było ten środek zakupić w aptekach pod nazwą Palmidrol. Polecany był wtedy właśnie na ból, ale też na grypę i infekcję układu oddechowego. P E A wpływa na układ endokannabinoid... En... <gasps> Jeszcze raz. E, P E A wpływa na ten układ pośrednio, szczególnie poprzez zwiększanie poziomu anandamidu i pobudzanie jego aktywności. Anandamid to nasz wewnętrzny kanabinoid, który odpowiada za odczuwanie przyjemności, e, odczuwanie odprężenia, redukcję bólu, a także regulację naszej motywacji. Wyjaśnię teraz pokrótce, o co chodzi z tym układem endokanabinoidowym. Otóż, e, układ endokanabinoidowy został odkryty w wyniku badań nad konopiami. Okazało się, że nasz organizm wytwarza cząsteczki, które strukturą i działaniem przypomina kanabinoidy konopne. W związku z tym cząsteczki te zostały nazwane naszymi wewnętrznymi kanabinoidami, czyli endokanabinoidami, e, a, e, cały system, w którym funkcjonują, został nazwany układem endokannabinoidowym. W skrócie E C S, czyli Endocannabinoid System. Oczywiście w układ ten zaangażowane są nie tylko te cząsteczki, ale także receptory, które na te cząsteczki reagują, określane skrótem C B jeden i C B dwa na przykład. Przyjrzyjmy się teraz temu, na czym polegają poszczególne właściwości P A. Jeśli chodzi o redukcję bólu, e, znaczenie ma wpływ P A na układ endokannabinoidowy, ale nie tylko. Stoi za tym jeszcze jeden ciekawy mechanizm. Mianowicie P A wpływa na nasz receptor kapsaicynowy. Oznacza to, że redukuje ból, a także redukuje odczuwalnie skrajnych temperatur, takich jak zimno czy gorąco, ponieważ receptor kapsaicynowy odpowiada właśnie za odczuwanie bólu i temperatury. Przytoczę tutaj jeszcze mm, dosyć istotne badanie z udziałem pacjentów w zaawansowanej cukrzycy, którzy cierpią na bóle neuropatyczne. Pacjentom takim podawano P A w dawce trzysta miligramów dwa razy dziennie przez sześćdziesiąt dni. Rezultat był taki, że P A wykazało wysoką skuteczność w redukowaniu chronicznego bólu u takich pacjentów, a także znacznie poprawiło komfort ich codziennego funkcjonowania. Kolejną istotną cechą P A jest jego wpływ na stany zapalne. Wstępne badania na zwierzętach wykazały, że P A redukuje produkcję czynników prozapalnych, łagodząc stany zapalne na przykład jelit, stawów, mózgu czy płuc. Wyniki tych badań wskazują na duży potencjał P A we wspieraniu pacjentów cierpiących na choroby zapalne i autoimmunologiczne. Warto tutaj wspomnieć o pewnej ciekawej obserwacji, jaką dokonali nau-, naukowcy na temat P A. Otóż okazało się, że poziom P A w organizmie zmienia się w wyniku stanów patologicznych, takich jak chroniczna choroba czy stan zapalny. Liczne badania wykazały zwiększenie lub zmniejszenie poziomu P A w organizmie zwierząt eksperymentalnych, którym wywołano na przykład stwardnienie rozsiane, udar mózgu, różnego rodzaju bóle, stan zapalny lub nowotwór. Badacze wnioskują zatem, że organizm wytwarza lub hamuje wytwarzanie P A w celu przywrócenia wewnętrznej równowagi organizmu. E, wy-, e, dzieje się to w stanach, które są nie-, nieprawidłowe, w których dochodzi do pewnego właśnie zaburzenia tej równowagi, mm, czyli homeostazy. E, być może zatem P A jest substancją, która pomaga przywrócić równowagę procesów zachodzących w, w organizmie. Jednak aby to potwierdzić, potrzeba nieco więcej badań. Przejdźmy teraz do mojej ulubionej właściwości P A, jaką jest wzmacnianie dobrego nastroju. Tutaj ponownie znaczenie ma wpływ P A na układ endokannabinoidowy, a ponadto Wykazano, że P E A podnosi poziom kluczowych neuroprzekaźników odpowiedzialnych za nastrój w naszym mózgu, czyli serotoniny i dopaminy. P E A nie tylko podnosi ich poziom w naszym mózgu, ale też hamuje ich rozpad. Jednak nie jest to mechanizm charakterystyczny dla typowych leków antydepresyjnych z grupy I M A O, które hamują rozkład tych neuroprzekaźników. Chodzi o coś innego. Otóż P E A hamuje obrót tymi neuroprzekaźnikami w naszym mózgu, przez co pośrednio wpływa też na zwiększenie ich poziomu. Chodzi o tak zwany turnover. W mózgu istnieje coś takiego jak serotonin turnover i dopamine turnover, czyli jakby obrót. Um, U zwierząt, na których to sprawdzano, okazało się, że w wyniku stanów depresyjnych ten obrót jest nasilony, co oznacza, że też utrata tych neuroprzekaźników jest nasilona. I P E A w tym badaniu spowolniło ten obrót, co, czym przyczyniło się właśnie do zwiększenia ich poziomu w mózgu. W tym samym badaniu wykryto, że P E A pobudza także neuroplastyczność mózgu, co również przekłada się na poprawę nastroju. I tym samym przejść możemy do ostatniej cechy P E A, o której chcę Wam opowiedzieć, jaką jest stymulacja rozwoju i regeneracji mózgu. W badaniach na zwierzętach zaobserwowano także, że P E A pośrednio pobudza neurogenezę poprzez podnoszenie aktywności czynników wzrostu neuronów, takich jak B D N F i N G F. To w połączeniu z pobudzaniem neuroplastyczności mózgu sprawia, że P E A działa na mózg nie tylko ochronnie, ale także intensywnie prokognitywnie. Dla jasności dodam, że neurogeneza to jest proces powstawania nowych komórek neuro-, nerwowych, a neuroplastyczność to powstawanie nowych połączeń nerwowych między tymi neuronami nowo powstałymi lub już obecnymi w mózgu. Nieco więcej napisałam tem-, na ten temat w artykule o neurogenezie na naszym blogu. Z suplementacji P E A możemy zatem odnieść korzyść w postaci poprawy funkcji kognitywnych, czyli poprawie może ulec nasza zdolność do uczenia się, zapamiętywania, analizowania informacji, kreowania czegoś. Może poprawić się także nasza koncentracja i pamięć. Na koniec chciałabym uprzedzić jedno pytanie, które może się pojawić po tym filmie. Mianowicie, po co suplementować coś, co nasz organizm sam wytwarza? Otóż nasz organizm sam wytwarza P E A, jednak nie są to tak duże ilości, ponieważ gdyby to były duże ilości, to w ogóle nie odczuwalibyśmy chronicznego bólu. Właśnie w suplementacji chodzi o to, że możemy przyjąć dodatkową podaż takiego związku. I w badaniach, e, testowane są właśnie większe ilości takiego związku i to właśnie one wykazują opisane przeze mnie efekty prozdrowotne i lecznicze. To by było na tyle. Dajcie znać, co myślicie o P E A. Czy czujecie się zachęceni, żeby stestować tę substancję? Dajcie znać w komentarzach.